Widzowie, mam problem. Ja nie wiem, jak to działa, możecie dać znać w komentarzu, jak to naprawić. Za każdym razem, jak jadę gdzieś i biorę sobie koszulki, nie? To sobie je składam w walizce. A i tak jak je wyciągam, to wyglądają tak. Jakby komuś z gardła wyszły. I wiecie, jestem sobie w takim Dubaju, każdy chodzi ładnie ubrany i tak dalej, a ja w takim pognieciuchu. Macie jakiś sposób na to, żeby na wakacjach bez brania żelazka mieć proste koszulki? Ci wszyscy ludzie w Louis Vuitton wypięknieni tutaj na tych dreptakach, mimo że przyjechali na wakacje, chodzą w prostych, pięknych ciuchach, a ja... Siema, z Polski przyjechałem. No, czasem próbuję na brzuchu je wyprostować, ale finalnie o. I tak dalej jestem pognieciony. Swoją drogą witam wszystkich nowych, wszystkich starych widzów. Z tej strony Jawor, jeżeli ktoś jeszcze jakimś cudem nie wie, znajduję się aktualnie w Dubaju. Zaraz wam pokażę, jaki mam piękny widok za oknem. Mam chyba najtańszy hotel dotychczas z najlepszym widokiem. W ogóle super hotel, ale to zaraz. I dzisiaj nagrywamy sobie luźnego vloga. Zaczynam od fajnej wycieczki do miejsca, do którego zawsze chciałem pojechać, ale przed tym właśnie pokażę wam mój hotel. Tak tylko na szybko, bo uważam, że jest warty wspomnienia. Po pierwsze, moi drodzy, patrzcie to. Widzicie, czyli to jest hotel? Nie, a tak serio to się zdziwiłem, jak przyjechałem tutaj i zobaczyłem, że nade mną jest byłe logo Wersow. Teamsówki. A teraz chodźmy szybko dookoła tylko. Tak wygląda mój korytarz, tak wygląda moja łazienka. Proszę bardzo. O, trochę brudno, bo już z niej korzystałem. Tak wygląda mój salon. Salon, sypialnia, jak zwał, tak zwał. No i najważniejsze, moi mili państwo, czyli widok, widoczek. Po prostu mam przecudowny widoczek. Patrzcie to. Widzimy stąd całą marinę i rury pod nami. Ale to mniejsza, bo tu coś budują chyba. Najważniejsze jest to, że widzimy całą marinę. Stwierdziłem, że ten hotel jest warty wspomnienia, ponieważ ze zniżkami, które możecie bardzo łatwo sobie ogarnąć, kosztował on 760 zł za dobę. Jest rzekomo czterogwiazdkowy, ale nie odstępuje o krok od hoteli pięciogwiazdkowych, w których byłem chociażby tutaj właśnie w Dubaju na Palmie. Właśnie, warto też wspomnieć, że jesteśmy na Palmie, czyli tak naprawdę w jednej z lepszych lokalizacji w Dubaju. Dla porównania poprzedniej nocy spałem w hotelu za 650 zł, czyli była tylko dyszka różnica. Wyglądał on tak, jak widzicie w tym momencie tutaj chyba, bo był nagrywany w pionie. Także naprawdę jest potężna różnica. Zanim wam powiem, jak ogarnąć te zniżki, od razu mówię, że nie jest to w żaden sposób materiał sponsorowany, nie współpracuję z nimi, po prostu polecam, bo dają dobrą jakość w dobrej cenie. Ten hotel należy do sieci IHG Hotels. Ja dużo podróżując po Europie korzystam głównie z ich hoteli, bo są zazwyczaj najbardziej pewne i są zazwyczaj czyste. Nie trafiło mi się jeszcze przynajmniej, żeby było coś nie tak z nim. I po prostu założyłem se e-mailem konto i dzięki temu mam 25% rabatu na jedzenie w tych hotelach, na te hotele, na wszystko związane z tymi hotelami. A dają naprawdę dobrą jakość. Swoją drogą mamy tu też basen na dachu, ale z tego skorzystamy jutro rano. No dobra, ale jeżeli nie oglądaliście moich poprzednich filmów, to możecie się zastanawiać, co ja w ogóle robię w Dubaju. Otóż, moi drodzy, przyleciałem tutaj nagrać dla was kilka fajnych filmów. Jeżeli ich nie oglądaliście, to polecam po obejrzeniu tego filmu nadrobić. Jutro wieczorem z tego Dubaju wylatuję, a już tak naprawdę nagrałem to, co miałem nagrać. Dlatego stwierdziłem, że wezmę kamerę i nagram dla was dodatkowy film, w którym skorzystamy z atrakcji, których nie miałem w planach i w sumie mega się jaram, szczególnie tą pierwszą wycieczką, na którą swoją drogą zaraz po nas przyjadą, także idziemy na dół. Dobra, musiałem przełączyć się na GoPro, bo moja kamera mogłaby tej wycieczki najnormalniej w świecie nie przetrwać. Idziemy, moi kochani, gdzieś, gdzie zawsze chciałem pojechać, ale nigdy nie miałem okazji i nigdy jeszcze tam nie byłem, czyli na pustynię. Wykupiłem wycieczkę za jakieś 320 zł, Gdzie będziemy jeździć na kładzie, na desce takiej jakby snowboardowej, będą wielbłądy z nami i tak dalej. I to jest o. Hello, hi! Już jest moja wycieczka. Thank you.
Welcome. Sorry for waiting.
No problem.
There you go.
I'm good, thank you, and you?
Good. Where are you from?
From Poland.
Poland.
Yeah. Okazało się, że na naszą wycieczkę jedziemy z australijską wielką rodzinką, którzy mocno urozmaicili mi ten wyjazd. Co do pustyni, to jechaliśmy ponad 100 km od Dubaju, niemal pod granicę z Omanem. Tam mogliśmy bez kamer nieco bardziej poszaleć. Zatrzymaliśmy się w sklepie, że chcę kupić picie i tak dalej i zaraz lecimy na pustynię. Ciekawostka? W każdym aucie przed wjechaniem na pustynię spuszczają powietrze do około jednego bara w oponach. Nie wiem w sumie po co, ale to robią. W sklepie kupiłem arafatkę, bo podobno na pustyni to must have, a potem George i Ryan polecili mi wypić sok z trzciny cukrowej.
When we drink anything, we do cheers, but we have to choose something.
Okay.
Sometimes we drink to sluts. Sometimes we drink for better mental health.
Okay. <laughs> So maybe for better mental health.
Better.
Let's stick to that.
So yeah, cheers.
And then touch the table. Touch the table. You touch the table so you have luck in bed.
Okay. Nice one. Dobre to, bardzo dobre. No dobra, nadszedł czas na pustynną przygodę.
Oh, seatbelts.
Yeah, I think it's a good idea. Powiem wam, że to jeżdżenie po pustyni dało niesamowite wrażenia. Niestety kamera ze środka nie oddaje tych wzniesień i tych emocji, które towarzyszyły na przykład podczas takiego latania bokiem. Ale moje reakcje wyglądały mniej więcej tak. Nasz kierowca jest Nie, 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 on tu nie zjedzie. Ja pier... No Momo okazał się naprawdę pozytywnym i jednocześnie szalonym gościem. I nagle powiedział nam coś takiego.
I will take you to crazy place, okay?
This wasn't crazy? Oh wow. O ja nie. I faktycznie zabrał nas na jeszcze większą pustynię, a w międzyczasie chillował sobie na telefonie, jak gdyby nigdy nic. Normalnie chłop jakby jechał po prostej drodze. Ten samochód jest niesamowity, nie? I ten kierowca jest jeszcze bardziej niesamowity. Nie ma opcji. To jest pionowy w dół, nie? Zrobiliśmy przerwę w przejażdżce i zatrzymaliśmy się na pustyni. Patrzcie, jak tu drobinki piasku latają. Nie wiem, czy to widać. Chyba widać. Niesamowite. Niesamowite wrażenia. Wycieczka warta każdych pieniędzy. 160 zł to kosztuje bez quada, 320 z przejażdżką quadem. Wow, a ciężko się wchodzi na szczyt. Nie no, Dubaj jest porąbany. Kocham to miejsce. Toyotka? Niesamowity samochód. Po tych autach możecie mniej więcej zobaczyć, z czym mamy tu do czynienia. A one i tak nie pokonywały największych górek. Przyjechaliśmy tutaj pojeździć na desce. W sumie sam zjazd był luźny, ale wejście na górę tragiczne.
Come on, brother, you're so close. There you go.
To wchodzenie na górę to jest tragedia. I potem wsiedliśmy znowu w auto i dojechaliśmy do kładów.
No threat? Jadymy! Szczerze, tego totalnie nie polecam brać. Stypa totalna jest na tych kładach. Ledwo się to odpycha i w sumie jeździsz po prostym, zamkniętym terenie. Daję gaz w podłogę i on ledwo rusza. Mam problem, żeby ruszyć ten kład. Największym plusem tego była jazda o zachodzie słońca. Kupiłem sobie fotkę, bo trzeba przyznać, że pan zrobił ją nawet ładnie, fajnie to wygląda. I wytargowałem połowę ceny, także w sumie spoko. No i została nam przejażdżka na wielbłądzie. Wow. Giga wysoko tu jest, jakby czujesz się fest wysoko na tym wielbłądzie. Fajnie, jest zupełnie inny feeling niż na koniku. Patrzcie, jaki pan jest niski w stosunku do tego wielbłąda, nie? Thank you. Ten moment, jak on siada, był przerażający. Thank you. Wróciłem przed chwilą do hotelu i pierwsze co się wykąpałem, bo byłem cały od piachu i tak dalej. Ogólnie super doświadczenie, ale jednocześnie mega wykańczające. Było dość intensywnie, także ja idę spać i widzimy się rano, a rano będzie fajnie. Dzień dobry. Ostatni dzień. Za jakieś 8 godzin mam samolot, czyli za jakieś 5 godzin muszę wychodzić z hotelu. Mam late checkout, także mogę te całe 5 godzin tu przesiedzieć. To oznacza tylko jedno. Idziemy na basen. W końcu mam chwilę, żeby pochillować w tym Dubaju. No. Nara. Znaczy biorę was ze sobą, tylko będę nagrywał telefonem, no bo nie chcę ludziom psuć prywaty na basenie, nie? Nara. Aha. A my wchodzimy jeszcze piętro wyżej, czyli basen jest na 10. piętrze. Ej, dobra, widoczek stąd jest fajny. Pan mi przygotował też leżaczek, także fajnie. Aczkolwiek ja pierwsze co się rozbieram i idę do wody. Patrzcie na ten basen w ogóle, nie? I co najważniejsze, woda to jest po prostu rosołek, coś pięknego. O tak. No i to jest życie. To jest życie, którego niestety ja za bardzo teraz w Dubaju nie zaznałem, bo mimo, że byłem w siedmiogwiazdkowym hotelu i tak dalej, no to biegałem z kamerą, nie? Także nie miałem czasu totalnie, wiecie, chillować sobie bomby tutaj. I też celowo prędzej nie wchodziłem do żadnych basenów, bo jeżeli śledzicie nasz content, to wiecie, że mam alergię, jak jeździmy do egzotycznych krajów. W Dubaju właśnie, czy na Malediwach, czy też w Chorwacji, za każdym razem wychodziła mi wysypka na skórze. I będąc w tych miejscach teraz, mocno testuję moją skórę. Podejrzewaliśmy, że to jest albo od pościeli, albo od basenów. Aktualnie spałem codziennie w różnych hotelach, w różnej pościeli i nie mam tej wysypki, natomiast nie korzystałem totalnie z basenu. Dlatego też celowo dzisiaj kilka godzin w nim posiedzę i zobaczymy, czy moja skóra będzie miała na to jakąś reakcję. Wypoczęty, wypluskany i spakowany, możemy spadać z Dubaju. Aczkolwiek to jeszcze nie koniec filmu. Jeszcze będzie się działo, także oglądajcie do końca. A tymczasem chodźmy na lotnisko.
Dobra, autko już oddane, jak zwykle szybko poszło. Polecam wam generalnie Sixta. Nigdy nie miałem problemu z kaucją. Zawsze są troszkę mniejsze kolejki, bo wszyscy wynajmują w Avisie i w budżecie. Budget dokładnie to się pisze. Sixt ma kilka złotych droższe auta, ale lepszą obsługę, no i mniej ludzi z niego korzysta. Także polecanko. Obok nas piękne lotnisko, które z tej strony nie prezentuje się jakoś super, ale na przebitkach widzieliście, że jest potężne. Idziemy tutaj do pewnego sklepu. O ile zdążymy, jak nie, to mój cały plan legnie w gruzach. Przeszedłem już wszystkie kontrole i dzisiaj lecę lotem. I nie pomyślałem o tym, że lot leci z innego terminala i nie jestem na tym wielkim, dużym terminalu. A ja chciałem kupić tam Oli prezent. Mam nadzieję, że tu będzie sklep, którego szukam. <laughs> Jak nie, to kupię choć jakąś statuetkę Burj Khalify na szybko, żeby zachować tytuł filmu. Ale lipa. Póki co same perfumy i alkohole. Ale przed zakupami szybkie jedzenie, bo w samolocie lotu raczej zdechnę z głodu. Mają tu w KFC ostre fryty. Normalnie macie przyprawioną frytę, tak o. I to dobrze przyprawioną. Czemu ja dostałem dwa napoje i ciastko? Nawet nie zwróciłem na to uwagi. Nie zamawiałem tego, ale ciul. Serio, zamówiłem jeden napój i nie zamawiałem ciastka, co jest? W sumie dobrze, bo się pić chce. Sprawdźmy jakiś zinger. Ale dwa sosu mi dali. Oni mają strasznie dobrego kurczaka tu w KFC. Dużo lepszego niż nasz. Super opcja jest taka, że możesz wziąć spicy albo normalne mięso. Normalne smakuje jak u nas, bo czuję po zingerze, a spicy jest takie idealnie głęboko ostre, nawet nie wiem, jak to nazwać. Jest przepyszne. Potem KFC nasze już mi nie będzie smakować tak samo. Dobra, widzę, że jest tutaj Tiffany. Także jest nadzieja, że na tym małym terminalu będzie sklep, którego ja szukam. Wszedłem całe lotnisko, nie ma tego sklepu. Wiem, że na tym głównym są aż dwa te sklepy, a tu nie ma żadnego. Ale lipa. Zanim przyjechałem do Dubaju, to poszedłem do kantoru wymienić walutę. I kupiłem sobie aż 3000 dirhamów. I prawie w ogóle ich nie wydałem. Zostało mi 2,5 koła. Czyli jakieś 2800 złotego, 2700 złotego, coś takiego. No i tak się składa, że dokładnie za tą kwotę znalazłem fajną rzecz, którą chciałem już od jakiegoś czasu Oli kupić. Nie wiem do końca, czy Oli ta rzecz będzie się podobać. Wiem, że mówiła mi, żeby chciała coś takiego. No ale niestety nie ma tego sklepu tutaj. Także idziemy kupić jakiś gifts from Dubai. Jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Chodźmy. O, i od razu na wejściu znalazłem idealną rzecz. Ola uwielbia świeczki, także wezmę jej świeczkę z piaskiem. O, tylko może taką, będzie jej bardziej pasować do biura. Mamy to prezent za 3 dyszki, zamiast 3000 złotych S. Nie no, a tak serio to zamówię po prostu to online do domu bezpośrednio i tak dam Olci ten prezent, który chciałem jej dać, bo chciałem jej go dać. A w Dubaju dostanie świeczkę. No, idziemy na samolot, bo zaraz odlatuję. Aha, nie zaczęli nas nawet bordować. A za 20 minut powinniśmy odlatywać planowo. Coś czuję, że nie zdążę do domu, bo mam tylko godzinę na przesiadkę w Warszawie, żeby przesiąść się na samolot do Gdańska. Jeżeli już 20 minut przed czasem nie bordują, to będziemy za późno. 100%. Tak jest, wszystkie samoloty dookoła, bramki zamknięte, a lot nawet nie zaczął bordować. A jest, moi kochani, 17:56, czyli za 9 minut powinniśmy odlatywać. Nie chce mi się spać w Warszawie, błagam. Lot, przyspieszcie trasę, nie? Dobra, idziemy do samolotu. Nieźle, jest 18:05. Także jest nadzieja, że zdążymy. I mega szybko zrobili boarding, ale to chyba dlatego, że mało osób leciało.
Mamy jedyne 40 minut opóźnienia, także raczej na mój lot nie zdążę. Ej, dobra, o dziwo, wylądowaliśmy o czasie, nadrobiliśmy jakby, także jest git. Zdążę, tak się cieszę, bo dosłownie za 14 godzin wylatuje pierwszy film z Dubaju, a ja muszę go jeszcze ogarnąć. W sensie jest wstępnie zmontowany, no ale mimo wszystko mam trochę rzeczy do ogarnięcia. Ale zimno tu w ogóle, w tej Polsce. Ostatni lot z Warszawy dzisiaj należy do nas. Ja na spokojnie zdążę, bo przeszedłem już wszystkie kontrole i tak dalej. Jestem w pełni legalnie w Polsce, w Warszawie. Nie rozumiem lotu. Te samoloty na krótki lot są wygodniejsze niż te na długi lot niektóre. Jest 20 razy wygodniejsze tam. Niesamowite to jest. Serio, to fotel jest gruby i mięciutki. Fajnie. Dobra, jesteśmy w domu, znaczy prawie w domu. Trzeba jeszcze dojechać do domu, ale już wylądowaliśmy w Gdańsku. Są minus 4 stopnie, a ja tak. Także dzwonię po Ole, się dowiedzieć, gdzie jest. No, w Dubaju pierwsze co lądowałem Lambo, a w Polsce proszę bardzo, traktory.
Mogę być na odcinku?
A co byś chciał powiedzieć do odcinku ciekawego, kreatywnego?
Mogę pozdrowić widzów?
Możesz pozdrowić widzów.
Pozdrawiam widzów, subskrybujcie, dajcie lajka. Pozdro.
Ale Ursus czy Urus, i to wyjątkowe, i to wyjątkowe, i to duże, i to duże. I tak finalnie kocham nasz kraj i nie wyprowadził mi się z niego. Ta co też film nagrywa w ogóle. Dzień dobry.
Dobry.
Dwa filmy widzę.
Tak, dwa filmy.
Incepcja.
Incepcja.
<laughs> Ja jadę. Daj się przejechać.
A, no dobra, bo jest ślisko, to jedź ty.
Daj się przejechać na drogach, na których nie ma fotoradarów co 500 metrów. I można czasem złamać.
Dobra.
Znaczy ja nie łamię przepisów, nie, pod żadnym pozorem. Hej, kakanie.
Cześć.
Dzień dobry! Cześć! Cześć! A my piękni, ogoleni! Cześć, chłopaki!
Tak, ja też wróciłam.
No tak!
Ja też. A, do mnie się nie też ty?
Dzień dobry!
Okej.
Cześć, dzień dobry!
Cześć, Skipper, tak.
Moja droga, byłem w Dubaju, w świecie luksusu i bogactwa, więc ci coś przywiozłem.
Okej, coś luksusowego i bogatego.
Tak, prawie. Nie wyszło. Więc tak, wymieniłem walutę.
Mhm.
I zostało mi aż 2,5 tysiąca dirham. Stwierdziłem, kupię jej za to coś.
Okej.
Wiesz, ile to złotych?
No chyba tam jeden coś jest przelicznik, tak?
No, takie 2800.
Okej.
I wiem, że chciałeś pewien item.
No.
I też zrobiłeś swoje nowe biuro.
No.
Więc kupiłem ci coś takiego, bo okazało się, że byłem nie na tym terminalu, na którym są luksusowe sklepy. Masz coś takiego.
Co to jest? Czekaj, bo to jest zaklejone taśmą.
Bo to jest profesjonalny pakunek. To jest dubajski pakunek, to jest pełen luksus.
Okej. O kurde. Ej, nie będzie mi pasować idealnie.
Ale to jest nie... Otwórz to, bo to jest coś, co ty kochasz.
Dobra. To świeczka?
Myślisz, że to jest piasek. <laughs> Nie, <laughs> to nie jest piasek. Znaczy, też jest piasek.
Ale oprócz tego jest to świeczka.
Ta świeczka jest tylko tutaj. Ojej, mi się dziękuję ci bardzo. Nie spodziewałam się, że dostanę taki prezent. Widzowie, ja się śmiałam do Pawła, że mam mi kupić taką Burj Khalifę złotą, że będzie mi pasować do mojego biura, jako pamiątkę. Ale to jest lepsze.
Bo jest świeczka.
No.
A oprócz...
Jest oblany tutaj woskiem jeszcze.
No ale jest Dubaj, są wielbłądy, jest piasek, to jest prawdziwy z pustyni, pofarbowany.
Tak, ale... A kupiłeś to na pustyni, jak byłeś?
Nie, kupiłem to na lotnisku. Aczkolwiek zamówiłem coś z internetu. I to przyjdzie za 2, 3 dni, 4 jakoś.
Okej.
Jak przyjdzie, to dogramy tego filmu, mam 2 tygodnie zapasu.
Dobra.
Także coś ci zamówiłem.
Ale to jest super.
To jest super, podoba ci się?
Tak, gdyby nie ten kolor zielony, to byłoby super.
No niestety nie było z innym, było tylko z zielonym albo z czerwonym.
Ja to wypalę i przyleję sobie inny kolor.
No, można dolać wosku.
No.
Aha, pachnie to jakoś.
<laughs> Nie, to jest taka świeczka bezwonna. Ale jest fajne, dziękuję bardzo.
Spoczko.
<laughs> Nie spodziewałam się takiego prezentu. Znaczy w ogóle się nie spodziewałam, że dostanę coś od ciebie.
Dostajesz coś fajnego. Tak serio, coś fajnego.
To jest też fajne.
Cieszę się, że się podoba. No.
A może to w łazience będziemy trzymać?
Możemy.
Będzie pasować nam. Będę od zawsze pamiętać, że pojechałeś do Dubaju beze mnie.
Tak.
No.
A teraz widzowie, faktyczny prezent, który miałem kupić tam, ale kupiłem go w Polsce, no bo niestety nie pykło. Ten kupiłem tylko po to, żeby stawić tytuł. <laughs> Hej, Olcia.
Hej, Paweł. Szufaczka?
Przyszła paczka.
Widzę.
Co widziałeś?
No widziałam pudełko.
A widziałeś jakie firmy?
No.
Jaki?
No YSL.
Aha.
Widziałam.
Dobra, to już masz, no bo widziałeś pudełko. Ogólnie chciałem ci kupić coś Louis Vuitton.
Okej.
Ale Louis Vuitton nie da się zamówić online, a nie było tego na lotnisku. Więc kupiłem ci coś YSL.
I to jest coś, o czym ja mówiłam?
I to jest coś, co mówiłaś, że fajnie jakbyś tego miała więcej, bo masz jedno, a chciałabyś więcej.
Pasek?
I mi się podobało mega beżowe.
Pasek?
Otwórz.
Ej, dziękuję, mi się, ja się nie spodziewałam tak. W sensie w ogóle jakby, że mi kupiłeś prezent w ogóle z Dubaju, tak o, miło bardzo, dziękuję.
Znaczy z Dubaju, z Polski, z Włoch leciało do nas, słuchaj.
No tak. <laughs> A, o, skipper, co ty psujesz tu karton? To jest, wiesz, trzeba trzymać na pamiątkę. Dziękuję bardzo. Tak mi teraz dziwnie, tak pasek. Ale nawet ostatnio siedzieliśmy i rozmawialiśmy o paskach wczoraj. I mówiłam ci, o, taki pasek mi się podoba. I mam pasek duży.
Czemu duży?
Uuu.
No grubszy niż tamten.
Uuu. Ej, no beżowego nie mam, ale ładny, ładny. I nawet ci mówiłam, że taki mi się podoba. Fajnie, dziękuję bardzo mi się.
Pokaż, ten beż dla widza też ma taki.
W sumie beż mi też będzie pasował, bo mam mnóstwo rzeczy beżowych, nie? A mam czarny pasek, więc mi fajnie, dziękuję bardzo.
No i klasa.
Ej, no daj mi buziaka. Ale takie w usta.
To dam ci, jak widzowie zasubskrybują i skończę film. Pa, pa!
No dobra, papa, dziękuję.